Dobrze. Dobrze. Dwa słowa za chwilę na temat, co się tutaj dzieje i taka propozycja do aktywności i wykorzystania elektrostymulacji funkcjonalnie do zgięcia w stawie ramiennym, bo mamy kłopot tutaj u Pana z tym, że jest już aktywność podporowa, jest możliwość wykorzystania tricepsa do tego, żeby ustabilizować wyprost w stawie łokciowym, natomiast trudno nam jest to skoordynować ze zgięciem w stawie ramiennym, czyli z takim wyciągnięciem ręki w przód. I teraz mamy możliwość połączenia elektrostymulacji, czyli zainicjowania tego ruchu, chociaż ja próbuję wcześniej, pchamy teraz, pchamy, pchamy, pchamy. Próbujemy wcześniej jeszcze włączyć jakby w aktywności do zgięcia tyle, ile własną aktywnością pacjent jest w stanie włączyć ten akton przedni i do zgięcia w stawie ramiennym, zainicjowania tego ruchu wyciągania ręki, ale do tego pchamy, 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 do tego dołączamy jeszcze oczywiście jakby taką część stymulacji, która nam pomaga zrekrutować jeszcze więcej jednostek motorycznych. No tutaj mi jest ciężko teraz od razu wszystko zrobić, jeżeli mówię, natomiast chciałbym, żeby Pan się nie skręcał. Pchamy teraz, pchamy, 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 pchamy i teraz w tym momencie dodatkowo jeszcze dokładamy stymulację do zgięcia w stawie ramiennym. Taki krótki pomysł na połączenie elektrostymulacji z aktywnością własną do ruchu zgięcia, który bardzo często jest problematyczny, bo bardzo często jest kwestia kompensacji w odwiedzenie, a my chcemy włączyć jak najwięcej i jak najszybciej ruch zgięcia w stawie ramiennym bez de facto rotacji, tego nie chcemy, tułowia, a dodatkowo jeszcze, żeby eliminować odwiedzenie i taki element kompensacji w stawie ramiennym u osoby, której próbujemy zaktywizować rękę do funkcji.
Na koniec proszę Cię o wsparcie mojego kanału YouTube. Możesz to zrobić, naciskając przycisk subskrybuj i klikając dzwoneczek. Podziel się również swoją opinią na temat tego materiału, zostawiając swój komentarz. Pomożesz mi w ten sposób dzielić się wiedzą z innymi pacjentami oraz fizjoterapeutami. Teraz dziękuję Ci za Twoją uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!